Hejka, witam Was dzisiaj serdecznie z przełęczy Waga, z przełęczy znajdującej się między szczytem Rysów a Ciężkim Szczytem. Przyszliśmy sobie tutaj nocą z Łysej Polany przez Dolinę Ciężką, także kawał drogi. A to wszystko ze względu na zapowiadane burze już we wczesnych godzinach. Jest piąta trzydzieści rano, a już się coś chmurzy. Robi się coraz mniej ciekawie. Dzisiejszym celem w ogóle jest Wysoka i początkowo w planach chciałem tego lata zrobić odcinek od przełęczy Waga granią aż do samego szczytu Wysokiej przez Ciężki Szczyt, ale ze względu na to, że ten czas dzisiaj jest na wagę złota, to rezygnuję z przejścia przez Ciężki Szczyt. Przejdę sobie granią z przełęczy pod Wysoką na szczyt Wysokiej. Przełęcz ta oddziela Wysoką od właśnie Ciężkiego Szczytu, który dzisiaj omijam. Już kiedyś na nim byłem, także jakoś strasznie mi nie żal. Mam nadzieję, że chociaż ten fragment grani się uda zrobić. Grań jest wyceniona na dwa, jest dość eksponowana, także mam nadzieję, że będzie ciekawie. Chwila przerwy na przełęczy. U, jestem pełen nadziei, że do przynajmniej tak ósmej rano nic się tutaj nie wyklaruje niefajnego. Tam za mną to mamy w ogóle ładną pogodę. Natomiast tutaj wygląda już to troszkę gorzej. Przed nami właśnie Ciężki Szczyt, który będziemy omijać i będziemy iść normalną drogą na Wysoką, która prowadzi przez przełęcz pod Kogutkiem, którą widzicie tam. A tam w oddali mamy grań Baszt na czele z Szatanem. Tam pięknie wschodzi słońce. Zaraz na prawo od wschodzącego słońca lodowy szczyt. I tu teraz na pierwszym planie świetnie widoczny ganek wraz z jego galerią. Podczas podejścia tutaj na przełęcz Waga z Doliny Ciężkiej ten ganek też było naprawdę widać cały czas wspaniale. No to ruszamy w kierunku przełęczy pod Kogutkiem. Tam w ogóle jest fragment ubezpieczony łańcuchami. Teraz musimy przetrawesować zbocza Ciężkiego Szczytu.
I tu już mamy fragment z łańcuchami. Tam na górze przełęcz pod Kogutkiem. Teren tu ogólnie jakiś trudny nie jest. Jest też sporo wariantów, choć trzeba w pewnych miejscach uważać, bo czasami są takie podcięte półeczki. Tam w dole chata pod Rysami, a tam mamy Mięguszowieckie szczyty. Ostatni Mięguszowiecki szczyt wielki. I mamy przełęcz pod Kogutkiem. Także pierwszy etap trasy z przełęczy Waga już zrobiony. Dzisiaj, tak jak mówiłem, jest presja czasowa, także nie będę się jakoś wyjątkowo skupiał na nagrywaniu, tak jak to zwykle bywa. Na razie nie ma tragedii. Mam nadzieję, że te burze dopiero będą gdzieś koło dziewiątej, dziesiątej. Tak przynajmniej w prognozach jest, że wtedy zaczyna być większa szansa na te burze. Wczoraj też zapowiadali tak naprawdę, a nic nie było, więc to jest taka loteria. W ogóle teraz jest taki burzowy sezon i serio, to jest największe zagrożenie, jakby nie patrzeć w lecie. W dole mamy Smoczy Staw, z lewej strony Osterwa, a tam w oddali Szczyrbskie Jezioro. Tam prawdopodobnie będziemy schodzić. Teraz jeszcze kawałek trawesu ciężkiego szczytu i zaraz już będzie podejście na przełączkę pod Wysoką. Tam się będziemy z Łukaszem rozmijać, bo ja chciałem sobie przejść tą grańką. Łukasz będzie szedł normalną drogą. A ja zmierzam teraz tutaj na tą przełączkę, zwaną przełączką pod Wysoką, i stamtąd będę granią atakował wierzchołek.
Przełączka pod Wysoką osiągnięta. Dosłownie chwilka przerwy i lecę do góry. Tam na wprost. Fajnie ta grańka wygląda. A tu mamy takie turniczki zwane pazdury. Pyk. Okej. Tu na wprost ciężki szczyt. W dole Dolina Ciężka, z której przyszliśmy. Niesamowicie to wygląda. Zmarzły staw pod Wysoką, a następnie ciężki staw. Ekspozycji nie brakuje. A tutaj grań, którą teraz będę przemierzał. I mamy pierwszy trudniejszy fragment. Hop. Nie, no ten widok tu na Dolinę Ciężką to jest niesamowita sprawa. Ło! No i tu się zaczyna trudno. O, wygląda genialnie, ale, ale łatwe nie będzie. Oj, tu się czujnie robi. Ale super, mi się to bardzo podoba tutaj ten fragment.
O, to miejsce e, trudne dość. Okej, lecę dalej. Eksponowane miejsce kolejne, ale dobrze urzeźbione. Tu w ogóle jest fajnie urzeźbione wszystko. Tutaj kolejna stroma ścianka, ale już jestem niedaleko szczytu, mi się wydaje. Łukasz chyba wszedł na szczyt, bo słyszałem takie uuu, czy już szczyt niedaleko. I tu już mamy wierzchołek. Łukasz sobie siedzi na szczycie. Mamy pierwszy z wierzchołków Wysokiej, bo jak wiadomo, Wysoka jest szczytem dwuwierzchołkowym. Ten wierzchołek jest uznawany za główny, stoi na nim charakterystyczny krzyż. No zachmurza się dość mocno, ale na burzę się w sumie nie zbiera, więc jest super.
Yy, robimy tu chwilę przerwy. Tutaj się spotkałem z powrotem z Łukaszem. I zaraz ruszamy jeszcze na drugi wierzchołek, wierzchołek z czekanem. One tak naprawdę są prawie że równej wysokości, ale fajnie zawsze mieć oba te wierzchołki zrobione. Mimo że tak jak mówię, ten z krzyżem jest uznawany za wierzchołek główny. Opiszę wam panoramę, która ma w sumie jeden minus, a minus jest taki, że ze szczytu Wysokiej niestety nie widać Wysokiej. Choć w sumie przez te dwa wierzchołki to można by polemizować, bo z jednego wierzchołka widać drugi. No, więc tam w dole mamy Smoczy Staw i w oddali już Popradzkie Pleso. Tu na wprost mamy grań Baszt oraz grań Solisk. Grań Baszt jest trochę w cieniu tej grani Solisk. Widać Wielkie Solisko. Później na prawo od niego charakterystyczna sylwetka Krywania. I na prawo od Krywania widoczny jeszcze Hruby Wierch. Tu z lewej strony mamy Koprowy Wierch, a następnie masyw Mięguszowieckich Szczytów i najwyższy z nich, czyli Mięguszowiecki Szczyt Wielki. Tam na ostatnim planie mamy polską część Tatr Wysokich, widać Świnicę i Kozi Wierch, a przed nimi bardzo dobrze widoczne Miedziane. Tu na wprost mamy teraz najwyższy szczyt Polski, czyli Rysy, a na prawo Niżnie Rysy. Tutaj mamy Dolinę Ciężką, nad którą góruje masyw Młynarza. No naprawdę, myśmy dzisiaj stamtąd przyszli i teraz to robi ogromne wrażenie. Tu na pierwszym planie mamy Ganek, który mogliśmy już dzisiaj oglądać z wielu perspektyw. W chmurach mamy masyw Lodowego Szczytu. Tam jeszcze z prawej widoczna pośrednia grań. Tu na wprost najwyższy szczyt Tatr, czyli Gerlach, który też jest w chmurach, a na lewo od niego widać w oddali Sławkowski Szczyt i na bliższym planie Staroleśny Szczyt. A tu na wprost mamy drugi wierzchołek, na który jeszcze chyba zaraz sobie pójdę. Lecę w takim razie w dół na przełączkę Wysokiej, a tak naprawdę to poniżej trochę tej przełączki. Tam będzie trzeba podejść kilkanaście metrów do góry, a później okrążymy sobie drugi z wierzchołków takim pięknym trawesem. Uff, to jest cudowne miejsce, moim zdaniem. Zaraz tu będziemy mieć taką eksponowaną półeczkę, a następnie serię klamer. Ta centralny żleb Wysokie, opadające z przełączki między wierzchołkami. I teraz trzeba podejść tutaj do góry na przełączkę. To jest dosłownie kilkanaście metrów, ale troszkę wredniejszego terenu. Tu mamy to miejsce z klamrami prowadzące na główny wierzchołek. Uff, tu nam wisi pętla. Uuu, i znowu mamy przecudny widok na Dolinę Ciężką. W ogóle się rozpogadza. I teraz będziemy mieć naprawdę wspaniałe miejsce. Tam wierzchołek główny, w dole Dolina Ciężka i na lewo od niej Młynarz. Ale panoramkę już opisywałem, więc mam spokój. Pokażę wam tylko, jak wygląda ładnie z wierzchołka z czekanem ten główny wierzchołek. Bardzo lubię tą perspektywę. A stop! Gerlach nam się pokazał. To co tam brakowało na wierzchołku z krzyżem, dodam na tym. Bo tam był Gerlach i lodowy w chmurach. Lodowy się też powoli odsłania. No fajnie, się w ogóle rozpogadza teraz. I teraz jeszcze ten odcinek tutaj po płytach, kilka skałek i mamy drugi wierzchołek. A tam w dole mamy Smoczy Szczyt, jeden z trudniej dostępnych tatrzańskich wierzchołków. Nad nim pojawiła się Kończysta i na lewo Gerlach. I tu mamy drugi z wierzchołków Wysokiej, wierzchołek, na którym zamocowany jest czekan. I tu mamy przecudny widok na główny wierzchołek Wysokiej. Na lewo Mięguszowieckie szczyty, na prawo Rysy. Tu na wprost też się odsłonił Lodowy Szczyt. Na prawo od niego Durny Szczyt oraz Łomnica. Tam natomiast mamy Gerlach oraz Kończystą. A tam w oddali, w oddali Łysa Polana, przejście graniczne. Tam chwilę przed dwunastą w nocy wystartowaliśmy. Tak więc pięknie się jeszcze na koniec wypogodziło. Jest nagroda za podejście, które naprawdę było i długie, i wymagające, bo ta grań miała naprawdę cięższe fragmenty. Co prawda teraz na żadną burzę się nie zanosi, ale praktycznie na wszystkich prognozach dzisiaj te burze zapowiadają. Także nie siedzę tutaj za długo, schodzę w dół do Popraskiego Stawu. A wam jak zawsze bardzo dziękuję za obejrzenie filmu i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Słuchajcie, możliwe, że jeszcze będzie taki bonus, bo ostatnio po wejściu na Batyżowiecki udało mi się jeszcze wejść na Turniczkę Kościółek, a teraz sobie tutaj zszedłem na przełączkę między drugim wierzchołkiem Wysokiej a widocznym tutaj Smoczym Szczytem. Tutaj mamy mały Smoczy Szczyt, a tam na drugim planie główny wierzchołek Smoczego Szczytu. Kusi mnie, żebym ten Smoczy Szczyt spróbować zrobić, bo to jest dosłownie kawalątek. Ale zrobię sobie już to na lekko, zostawię sobie tutaj plecak. Widzieliście przed chwilą w kadrach Smoczy Szczyt. I spróbuję właśnie zaraz tam wleźć. Tak wygląda moja droga. Tutaj na prawo jest wierzchołek. Patrzę sobie na to topo, tak, to jest to. Okej. No to próbujemy. Buty zawiązane, zawiązane. Tu już mamy Smoczy Szczyt. Jego wierzchołek. Tak jest. Smoczy Szczyt. Uuu! No tego się nie spodziewałem dzisiaj. Jestem bardzo zadowolony. No to słuchajcie, tego się nie spodziewałem. Odpuściłem ze względu na niepewną pogodę grań przez Ciężki do przełączki pod Wysoką. Natomiast udało się zrobić Smoczy Szczyt, na którym nie byłem nigdy. Bo na Ciężkim byłem, a na Smoczym nie byłem nigdy. I w ogóle on jest bardzo trudno dostępny. Poszło mi to w ogóle bardzo sprawnie, a to jest dość trudny szczyt. Ale możliwe, że też to jest kwestia, że poszedłem tu zupełnie na lekko bez plecaka. Panoramki już wam nie będę raczej opisywał, bo mieliście panoramkę z Wysokiej. Natomiast wierzchołek Wysokiej wam pokażę. O, bardzo ładnie widać ten drugi wierzchołek z czekanem. Tu na wprost mamy mały Smoczy Szczyt, na który sobie jeszcze zaraz podejdę. No i tu mamy Kaczy Mur, Ganek Rumanowy na prawo, a tam jeszcze w oddali Tatry Bielskie. Bardzo ładnie widać Hawrań, Płaczliwą Skałę. Na bliższym planie za to Szeroka Jaworzyńska. Więc myślę, że jeśli chodzi o panoramę stąd, to tyle w zupełności wystarczy. No mega się cieszę, bo tego się nie spodziewałem, że będę na Smoczym Szczycie dzisiaj. W ogóle jaka fajna nazwa, Smoczy Szczyt, kurde. Super. No nic, yy, lecę sobie jeszcze na ten mały Smoczy Szczyt, żeby już mieć, kurczę, do kompletu, bo to jest dosłownie ile? Dwie minuty od tej przełączki. No tu teraz zejście będzie czujne, także pozdrawiam serdecznie ze Smoczego Szczytu i zapraszam na kolejne materiały. Trzymajcie się, cześć!